Szanowne koleżanki i koledzy, zapraszam na mój warsztat protetyczny w trakcie trzeciego Kongresu Unii Stomatologii Polskiej. Hasłem przewodnim warsztatu będą zmodyfikowane słowa piosenki Stuhra: szlifować każdy może, trochę lepiej lub trochę gorzej. Nasze warsztaty odbędą się na terenie Uniwersytetu w Poznaniu, gdzie dysponujemy rewelacyjną salą fantomową, gdzie każdy z Was będzie miał do dyspozycji swoje stanowisko, odpowiednio wyposażone w końcówki, w odpowiednio przygotowane fantomy, w odpowiednie, zaopatrzone w odpowiednie zęby, które naprawdę nadają się do szlifowania, imitując naturalne, twarde tkanki zęba. Ideą naszego warsztatu będzie nauczenie, a także pogłębienie wiedzy w kwestii szlifowania zębów. Musimy pamiętać, że aspekt szlifowania jest bardzo istotnym elementem w trakcie leczenia z wykorzystaniem uzupełnień protetycznych stałych. Tutaj mówimy akurat o różnych rodzajach koron protetycznych. Pamiętamy bowiem, że szlifowanie to w rzeczywistości atak na twarde tkanki zęba. Abyśmy potrafili zrobić to doskonale, aby zabezpieczyć ząb pod względem biologicznym, funkcjonalnym, ale równocześnie dać możliwości dla technika, aby stworzył idealne, pewne, długoczasowe uzupełnienie protetyczne w postaci koron, musimy odpowiednio przygotować to pole protetyczne, czyli musimy właściwie oszlifować ten ząb, aby nasza praca była przez długi czas estetyczna, funkcjonalna i nienaruszalna.
Trzeci Kongres Unii Stomatologii Polskiej. Wystawa C E D E. dziewiętnastego dwudziestego pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. Poznań. Aktualizuj wiedzę.